Taki napis od kilku miesięcy znajduje się na bramce wejściowej do schroniska dla bezdomnych mężczyzn w Jeleniej Górze. Potrzebujący, by skorzystać z tego miejsca, muszą poddać się 10-dniowej kwarantannie w specjalnie przystosowanych kontenerach.
Mamy zabezpieczone kilkanaście miejsc w kontenerach, kontenerach mieszkalnych, ogrzewanych elektrycznie, z pełnym zapleczem sanitarnym, w których możemy przyjmować osoby wymagające, potrzebujące pomocy, ale jednocześnie chronić placówkę. Panowie są zaopatrzeni w pełni w 3 posiłki dziennie, zaopatrzeni są w pełni w środki higieniczne, sanitarne, dezynfekcyjne. Asystenci, którzy są z programu aktywizacji zawodowej osób bezdomnych, opiekują się nimi 24 godziny na dobę.
Po odbyciu kwarantanny bezdomni przebywają w schronisku. Aby zachować reżim sanitarny, nie mogą opuszczać placówki. Sytuacja ta trwa od 8 miesięcy. Jest to uciążliwe, tym bardziej, że w budynku mieszka teraz blisko 80 osób, mówi pan Andrzej i dodaje, że najważniejsze jest przestrzeganie zasad.
Mycie rąk, dbanie o higienę osobistą i tak dalej. No to nie wszyscy to przestrzegali wcześniej, teraz staramy się jako i samorząd mieszkańców i kierownictwo, żeby to jakoś to miało ręce i nogi.
Osoby bezdomne otrzymały ponad 2000 maseczek i rękawiczek, jednak nadal przebywanie w schronisku jest dla nich ostatecznością. I choć ludzie coraz częściej alarmują Straż Miejską o koczowiskach, to strażnicy niewiele mogą z tym zrobić.
Ta osoba musi wyrazić zgodę na to, żeby udzielić mu tej pomocy. Jeżeli on odmawia przyjęcia pomocy, no my na siłę nic nie możemy zrobić. Inną sytuacją jest, kiedy taka osoba jest pod wpływem alkoholu czy upojenia alkoholowego. Wtedy tu możemy pomóc, interweniować, ale to jest tylko w trosce o jego zdrowie i życie.
Codziennie kilkadziesiąt osób korzysta z jedzenia, które udostępniane jest przez schronisko świętego brata Alberta. Jak mówi pan Wiesław, odkąd jest pandemia, jedzenia jest mniej. Poza pieczywem oraz warzywami i owocami wydawane są także inne produkty.
Przetwory takie, powiedzmy, garmażeryjne, makaron tam po hongkońsku z jakimś tam mięsem, proszę pani, ryby do smażenia, jakieś nuggetsy z kurczaka.
Już niedługo bezdomni ze schroniska skorzystać będą mogli ze szczepionki na koronawirusa.
Pierwsza kategoria to oczywiście medycy, służby medyczne bezpośrednio zaangażowane w walkę z COVID-em, a w drugiej grupie to są właśnie osoby, ośrodki pomocy społecznej, ośrodki wsparcia, tak jak nasze.
Obecnie w ośrodkach należących do schroniska świętego brata Alberta w Jeleniej Górze przebywa 130 osób, a wolnych miejsc w strefie buforowej jest zaledwie kilka.